Pociągnie się jakieś pięć minut, dziesięć i już studnia jest pusta całkiem. Także już nie pociągnie wtedy w ogóle wody. Źródła upadły całkowicie i, i nie ma, braki są. Dowozimy wodę, bo z wodociągów za mało, za drogo wychodzi. Także musimy dowozić wodę beczką. A, a w polu to jest tragicznie. Nie można uorać, trzeba nowe lemiesze wymieniać co chwilę, bo nie, nie da się orać.
O tej porze to już się powinno zboże siać, a ziemia jest tak popękana, twarda, że w ogóle nie ma szansy, żeby to zorać, a nie mówiąc zbronować, a nawet jakby się dało, to nie ma szansy, żeby to posiać, bo jest taka sprawa, że w ogóle nie zejdzie, tak sucho jest. Ziemia jest tak sucha, że nawet jak tu wezmę grudkę ziemi, to pokażę, że w ogóle tego nie idzie nawet rozkruszyć w ręce, a dopiero, a dopiero żeby to czymkolwiek zrobić.
Kukurydza usycha, zbiory będą w ogóle całkiem kiepskie, to samo mówią rolnicy o burakach. Mówi, trudno będzie te w tym roku zwierzynę jakoś wykarmić, no bo, bo jest tragicznie. Wszystkie takie jakieś strumyki, które są w obrębie sołectwa, są suche.
No, mamy gospodarstwo jedenaście hektarowe, zwierzyny mamy dosyć dużo, konie, bydło, świnie. No i wody już dwa miesiące praktycznie nie ma. Nosimy w wiadrach, mamy poidła porobione, wody nie ma, jest coraz mniej, się obniżyły strasznie źródła, powysychała woda, no i musimy kopać jakąś nową, szukać źródła, nową y, studnię trzeba kopać.
Około czterdzieści procent mieszkańców naszej wsi, Lubcza i gminy Ryglice również, zaopatruje się z własnych wodociągów, które wykonywali przez ostatnie kilkanaście lat i doprowadzają tą wodę do domu sobie, z tym, że teraz ze względu na to, że jest susza, no trzeba kopać dodatkowe studnie i każdy znowuż kopie dodatkową studnię, podłącza się do tego rurociągu, który już ma i próbuje sobie tą wodę dostarczać bezpośrednio do domu pod własnym ciśnieniem. To są studnie samowypływowe do dziesięciu metrów w głąb. Te źródła pod powierzchnią y, cały czas funkcjonują. Jeżeli na takie źródło się natrafi, specjalni różdżkarze są, którzy chodzą i szukają tej, te, tego, tych źródeł, y, to wówczas można parę kręgów wrzucić betonowych y, Taką studnię sobie przygotować, to źródło odsłonić i to źródło samo już wypływa, wypływa sobie do, do góry i można zaopatrywać na przykład z, z mojej studni około pięciu gospodarstw rolnych może się zaopatrywać, ponieważ jest tutaj około trzy tysiące litrów wody pitnej przebadanej, zdatnej do, do picia. Ta woda z tej studni płynie około pół kilometra rurociągiem do domu i bez żadnych silników, bez elektrycznych, bez żadnych pomp ta woda pod własnym ciśnieniem jest dostarczana do mojego gospodarstwa rolnego. I z tamtej studni ta woda idzie, idzie tutaj, pod rurki są prowadzone i ona musi tak być prowadzona, żeby przez tą górkę przeskoczyła. Tutaj się rozgałęziają y, instalacje wodociągowe do kilku gospodarstw, z uwagi na to, że wszystkie gospodarstwa, które są położone jakby troszkę niżej, one muszą tą górkę przeskoczyć, żeby woda się przelała przez tą górkę i pod własnym ciśnieniem doszła do, do, do domu.
Z wodociągiem no to jest około trzech tysięcy, no, dwa tysiące, trzy tysiące, zależy jaka jest, zależy jaka głęboka jest, no bo to zależy od tego też, no. Robocizny, te wszystkie rzeczy takie. No to jest dosyć kosztowna rzecz.
Jeżeli chodzi o naszą gminę Pleśna, około trzydzieści procent gospodarstw no dzisiaj boryka się z trudnościami wody pitnej. To jest około tysiąc pięćset mieszkańców. Nawiązaliśmy współpracę z Akademią Górniczo-Hutniczą, gdzie studenci badali zasobność naszych studzien, które mamy na terenie naszej gminy pod względem wydajnościowym, jak i pod względem jakościowym. Czy ta woda nadaje się do, będzie się nadawała do picia i mamy takie zasoby, ale oczywiście pojawia się następny problem wybudowania tych studni głębinowych i tutaj chodzi o środki finansowe. Liczymy bardzo na środki zewnętrzne, które by nam w jakiś sposób umożliwiły wybudowanie kilkunastu studni głębinowych. Na dzień dzisiejszy sami mieszkańcy budują te studnie głębinowe, bo nie mogą się doczekać na budowę rurociągu ze względu na brak środków zewnętrznych. Chciałbym, żeby takie studnie powstały przede wszystkim gdzieś w granicach około dziesięciu do dwudziestu i to w tych miejscach, gdzie mamy białe plamy, trudności do prowadzenia rurociągu, jak i również z terenami osuwiskowymi. Zaopatrywałyby jedna studnia powiedzmy dwadzieścia trzydzieści gospodarstw.
Wodociąg na terenie gminy będzie pewno w pięćdziesięciu procentach gospodarstw domowych, bo tyle są plany i w najbliższym czasie dwóch lat co najmniej woda dotrze za pomocą sieci wodociągowej. Natomiast na pozostałą część gminy musimy szukać innych rozwiązań.
Tu jest właśnie ten y, y, wyciek tego źródła, a tutaj w prawą stronę do góry na zboczu jest ta poniższa, poniżej ta studnia, też sam wypływ na głębokości około czterech metrów. Utrzymuje się stan wysoki trzy i pół metra wody. Także nigdy tutaj wody nie brakowało i część tego źródła właśnie spływa tutaj do dołu ze względu na nadmiar tej wody. Jest to od lat, jak ja zapamiętałem, i nigdy ten, jakby powiedzieć, ciek wodny nie zanika.
To jest jedno z tych miejsc, gdzie woda wypływa naturalnie, samoczynnie. Tutaj wykonane zostało trzy studnie, do których ujęta została ta woda, ale ze względu na trudny dostęp Została odprowadzona rurociągiem około trzysta metrów do miejsca, gdzie można swobodnie tą wodę pobrać. Pod własnym ciśnieniem woda spływa i tutaj właśnie jest ujęcie tej wody. Zabezpieczona końcówka zaworem. Po odkręceniu zaworu samo wypływ wody pod dużym ciśnieniem. Grupa studentów dokonywała takich wstępnych pomiarów, zarówno jakości, jakości tej wody, jak i wydajności. Czekamy na wyniki. Myślę, że patrząc na to, co dzisiaj w terenie widać, wydajność tych studni jest wysoka. I myślę, że przy takich większych, większym zasięgu tego programu, czyli obejmującym kilka gmin, tak jak już było przeprowadzone badanie na terenie gminy Pleśna czy Ryglice, jesteśmy w stanie ta, uzyskać środki poprzez starostwo na ujęcie tych wód i doprowadzenie do gospodarstw domowych.
Jak Państwo zobaczyli, problem wody na naszych terenach, na terenie Karpat jest problemem bardzo poważnym. Pokazywali to mieszkańcy, pokazywali rolnicy. Ludzie do tej pory jakoś sobie sami potrafią radzić, kopią studnie najprzeróżniejsze, ale to wszystko nie pomaga. Tutaj trzeba sięgnąć głębiej, trzeba sięgnąć do pokładów geologicznych w trzecio- i czwartorzędowych. Tam są pokłady wód głębinowych. To rozwiązanie natomiast wymaga pewnych kosztów. Na to sami mieszkańcy tutaj Pogórza, Pogórza Karpackiego nie są w stanie sami sobie poradzić. My, władze powiatu tarnowskiego, postanowiliśmy poddać propozycję, jak z tym problemem sobie poradzić. Chcemy uczulić wszystkich polityków i osoby decyzyjne, że w budżecie Unii Europejskiej dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty trzeba o tym problemie wspomnieć i trzeba ten budżet pod tym kątem już ustawić. Zachęcam wszystkich Państwa, aby na dzisiejszej konferencji włączyć się mocno do tej dyskusji, wypracować wnioski, a te wnioski przesłać do odpowiednich komisji europejskich, by w budżecie na dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty ten problem znalazł swoje odzwierciedlenie.